Cześć, tak jak mówiłem, wczoraj pojawił się nowy tryb okresowy Fashion Show. Jeśli nie wiecie, co to za tryb, to swego rodzaju top model, tylko że każdy ma prawo głosu. Od razu dziękuję Meku za pomoc z wyszukaniem materiałów. Wczoraj napisał także dwie bardzo ciekawe teorie w komentarzu. Możecie napisać swoje teorie, a wyświetlić się na odcinku tak jak on. Nagrody za Twitch x Fortnite Creator zostały wręczone graczom. Fortnite trochę odpłynęło, ponieważ w plikach gry znaleziono takie oto wyzwania. Trzeba będzie zlikwidować nawet 1000 przeciwników ze 150 metrów. Nowy starter pack powinien być już dostępny. Pamiętajcie, by użyć kodu YKRAK przy zakupach, bo jest to kompletnie za darmo i poruszanie się piaskiem zostało naprawione. A także społeczność Fortnite odkryła double pompę, a dokładnie potrzebna jest do tego egzotyczna dubeltówka i tactical. Możecie to zobaczyć tutaj. Festiwal zimy już wkrótce. Oryginalnie event zaczynał się 20 grudnia i kończył 2 stycznia. W zeszłym roku było to od 18 grudnia do 6 stycznia. Teraz będzie podobnie. Spekuluje się, że event zacznie się gdzieś w terminie 15-17 grudnia i potrwa do 5-7 stycznia. Ze starszych przecieków wiadomo, że podczas zimy pojawi się nowy NPC, Snowmando, który posłuży Epic do dodawania wyzwań itp. Tu macie kawałek jego gameplaya, a na końcu filmiku full. W plikach znajdują się też informacje o nowych przedmiotach, jakich można się spodziewać. Są to siorbana bazuka, gaśnica i świąteczna rybka. Najciekawiej brzmi rybka. Nieoficjalnie mówi się, że ona będzie ściśle związana z festiwalem zimy. Według statystyk ma leczyć 150 punktów zdrowia. Standardowo wyciekły również świąteczne dźwięki, tak jak w poprzednim odcinku. Macie teraz kawałek, a na końcu filmiku całość. W tym roku raczej też będą podarunki. Leakerzy już dotarli do informacji o komunikatach, jakie mają się pojawić przy odbiorze. Nie wiadomo jednocześnie, czy w tym roku mapę pokryje śnieg. Jest na to duża szansa, natomiast pliki na razie nic o tym nie wspominają. W plikach gry znaleziono także takiego skina o nazwie MasterChef. A tak wygląda jego pakiet. Dostanie on dwa dodatkowe style. A teraz posłuchajcie. Tutaj oto mamy przeciek skinów z serii gamingu. Za to tutaj mamy przeciek ciasteczkowej Renegade Raider wraz z jej kilofem. Tu zaś skiny być może za PlayStation Plus. Tu przeciek nowego pakietu muzycznego. Tu nowych kilofów. O cholera, ile tego jest. Tutaj przeciek wilków ze zwiastunu Kratosa. A te emotki mogą zostać zmodyfikowane. Za to śnieżkownik może powrócić do gry. A w ogóle będzie 15 tygodni wyzwań. I jeszcze ten skin został znaleziony w plikach gry. Ciekawostka na dziś, łowiska dalej pojawiają się w miejscu, gdzie wcześniej były władze. Ja Wam już dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku.